Dixonem. Tam nasze rowery stoją. Da Dixon pyka zdjęcia. Let's go. Jesteśmy w takiej chatce, jak to się profesjonalnie nazywa?
E, to jest Ambona.
Ambona, no, Ambona. I kurwa tam jeden ten... Jeden szczebelek się złamał, ale to nieważne, jebać to. Ale są zajebiste widoki, sobie tutaj nieco posiedzimy. Kurwa, jest elegancko. Klon kamerzysty nas tutaj nie dosięgnie. Czy innym Mongoł z Kefiru. Dixon, jak to oceniasz?
Oceniam sto na dziesięć.
sto na dziesięć, yeah. Dobrze. No to domek fajny. Tutaj nic ciekawego.
Ale jak patrzę na te pole, to od razu mi się przypomina Windows siedem. Albo Windows, y, Windows X P, sorry.
Windows siedem. <clears throat> Tapeta.
No, Windows X P.
No tutaj na górze nie ma nic specjalnego w sumie. Myślę, dać ten film na YouTube'a? Nieco trzeszczy. <laughs> Przestań, bo się jeszcze rozjebiemy. A to byłoby niefajne, nie powiem. <clears throat>
Czekaj.
Dla przestań.
Co, coś tam strzela.
No przestań.
Słyszysz?
Nie. Jak ten jeden, jeden szczebelek się złamał, to te... Nie wiem, kurwa, chuj tam. Zajebiście jest. No. No i w sumie, w sumie tyle. Nie da Dixon?
No.
Tak? Taki okej?
Zajebiście.
Yeah.